Już za trzy godziny będziemy w Bazylei na SWISSBAU dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pokażemy Wam tam najlepsze, najnowocześniejsze, pierwsze na świecie cienkoramowe okna drewniano-aluminiowe od Unifenster. A poza tym pokażemy nowości szwajcarskie innych krajów Europy Zachodniej. Cześć, dzień dobry Wam wszystkim już ze Szwajcarii, z Bazylei. Jesteśmy już na SWISSBAU. Dzień zerowy. Zerowy dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jest piętnastego stycznia, a jutro zaczynają się targi. Jesteśmy tutaj w tym dniu, dlatego że akurat nasze stoisko to jest stoisko Paichu, Polskiej Agencji Handlu. I tutaj mamy domek z Polski, a w tym domku nasze okno, okno Unifenster. Także teraz z Maciejem właśnie obracamy to okno, obracamy skrzydło, bo okno jest montowane i za chwilę będziemy montować skrzydło, a już jutro będzie to przepięknie wyglądało i będzie się pokazywało i prezentowało dla całej publiki szwajcarskiej i innych ludzi, którzy tutaj przyjechali. Oglądajcie! Przybyliśmy o czternastej, kończymy o siedemnastej. Macieju?
Tak jest. Przygotowania do y, targów właśnie się kończą. Jesteśmy prawie gotowi. Pozostały takie detale, no i jutro zaczynamy.
Chciałem tutaj pogratulować, bo ja osobiście pierwszy raz montowałem takie okno, można powiedzieć, że mam taką, taki trochę mocniejszy pomocnik, ale widzę, że wiedza masz ogromną, także nie...
No, dokładnie. No, także postaramy się to jutro przekazać y, dystrybutorom, klientom i zapraszamy.
I oby dużo od nas kupowali. Piękny Magis czterdzieści, czyli H S osób już czterdzieści milimetrów. W środku drewno, na zewnątrz aluminium. Wszystko co najlepsze, prosto z Polski, prosto od Unifenster. Oglądajcie dalej, bo jutro wracamy już z pełną parą. Że umiemy liczyć, to liczymy na siebie, dlatego przywieźliśmy najpiękniejsze, najpiękniejsze Polskie okna na targi SWISSBAU dwa tysiące dwadzieścia cztery, tak Macieju?
Dokładnie, dokładnie. Najlepsze okna w najlepszym miejscu tutaj w Szwajcarii, więc
Unifenster, e, w kolorze natura, ikona, magisy, nie magisy, flaty, wszystko mamy do pokazania, wszystkie kolory, wszystkie aluminium. E, dla mnie chciałem Ciebie spytać, ile nasz e, najszerszy profil ma?
najszersza głębokość jest sto piętnaście milimetrów.
Razem z aluminium czy bez?
Bez drewna, bez, bez aluminium.
sto piętnaście milimetrów grubości drewna plus aluminium razem ponad sto dwadzieścia milimetrów, także oglądajcie, bo zaczynamy dzień pierwszy targów SWISSBAU dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak na razie na targach jest bardzo fajnie. Podoba mi się to, co tutaj mogłem zauważyć, czyli nowości, które różnią się znacząco od naszego rynku, a poza tym to, że możemy promować wspólnie polskie produkty razem z Polską Agencją Inwestycji i Handlu. Udało mi się odwiedzić stoisko, którego bardzo oczekiwałem. Niestety, jak się okazało, mamy tylko mały model, ale zgrabny i możemy wszystko pokazać. Przejdź na wprost, bo chcę pokazać najcieńsze okno cienkoramowe, jakie widziałem, czyli szesnaście milimetrów, seria M marki Sorek. Słupek z karbonu. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Poza tym ten próg, który opada i wysuwa się do góry, jak skrzydło przejeżdża. Naprawdę możemy robić z tego profilu bardzo duże gabaryty. No i co najważniejsze, chować je w całości i pokazywać tylko i wyłącznie szybę. Przed Wami Master Patio od firmy Reynaers i ich Soft Close, czyli cichy domek. U nas nie wszyscy są zadowoleni z tego rozwiązania, ale na pewno pomaga. Ale oprócz tego mamy tutaj jeszcze zintegrowaną moskitierę, która powinna się zaczepiać, ale niestety została odpięta, tak jak tutaj pan tłumaczy, żeby jej na targach po prostu nie popsuć. Ale normalnie może się zamykać razem ze skrzydłem i otwierać. I to jest bardzo fajne, bo takie moskitiery, jak tutaj widzimy, czyli moskitiery harmonijkowe, znamy wszyscy. Tego ja nie widziałem i to mi się bardzo podoba na stoisku firmy Reiners, czyli bardzo dobra moskitiera i przepiękny H S. Chyba już coś takiego widzieliśmy. Rolety zewnętrzne na okna trójkątne, rolety zewnętrzne na okna łukowe, rolety zewnętrzne na okna trapezowe. To wszystko można znaleźć na stoisku typu Szans. Roladen, bo tak to się nazywa, zobaczcie jak to wygląda. Roleta zewnętrzna na okno trójkątne, na okno trapezowe, na okno łukowe. Wow! Szkoda, że was tutaj nie ma, moi drodzy właściciele, czy też przedstawiciele tej firmy, ale ja znalazłem pilota i już was pokazuję, bo naprawdę robicie świetne rzeczy, a dzięki wam moi obserwujący z TikToka i nie tylko mogą też je oglądać. Dzisiaj trzech rzeczy było zdecydowanie za dużo. Po pierwsze, za dużo cukru, cukierki, przepraszam, nie powinienem tego robić. Druga rzecz, za dużo wrażeń i za dużo chodzenia. Pewnie dziesięć tysięcy kroków było. No i trzecia, za dużo alkoholu, pół piwa wypiłem, także wybaczcie mi, ale kończymy dzień pierwszy. Jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę dużo się działo. Piękny live, dużo produktów, dużo też, których nie widziałem wcześniej. No i Unifenster, który zdobył, myślę, że dziesięciu nowych klientów. No, kontaktów na pewno, a ilu klientów to się okaże. Mam nadzieję, że przynajmniej połowa albo dwadzieścia procent z tego to już tak będzie dla nas duży sukces. Także dziękujemy za dzień pierwszy i zapraszamy do oglądania dalej jako dzień drugi. Cześć! Nie martwcie się, to tylko kawa, tak naprawdę espresso, a trafiliśmy właśnie w połowie drugiego dnia, naszego ostatniego, na strefę designu, bo w oknach chyba już mamy wszystko obejrzane.
Ale jeżeli chodzi o strefę designu, trafiliśmy na ogromne stoisko marki Geberit. I tak naprawdę pijemy tutaj kawę i zastanawiamy się, czy coś jeszcze dla Was do, dograć, ale żeby tutaj nie kaleczyć naszego kontentu, to spytaliśmy się, czy mają coś mega innowacyjnego, żeby jak już to było wow. Także czekamy. Pani powiedziała, że znajdzie kogoś, kto mówi po angielsku i pokażą nam mega innowację. Jak to będzie mega innowacja, to będzie na vlogu i może gdzieś na Instagramie. Jeżeli nie, to niestety zobaczycie z tego miejsca tylko wypicie kawy. A tak poza tym to naprawdę podoba nam się bardzo, bo ja zobaczyłem bardzo dużo ciekawych rzeczy. Poza tym Unifenster, no myślę, że coś zdobędzie, jakąś sprzedaż, bo już, już wyceniamy okna dla klientów. Bardzo dużo architektów szwajcarskich. Miło się dyskutuje, fajny starszy pan, który kurczę, pochodzi z Izraela, studiował w Londynie, a mieszka w Szwajcarii, poszedł za swoją miłością. Także tego się trochę dzieje i powoli, powoli idziemy dalej, bo dzisiaj przed nami niestety powrót samolotem, który został przełożony, nasz lot odwołany, a dzisiaj będziemy wracać do Was, do Polski trzema lotami i wrócimy dopiero jutro koło południa. Także będzie ciężko, ale damy sobie radę. sto pięćdziesiąt lat doświadczenia, ale brak chęci marketingowej. Pani powiedziała, że niestety, ale nie interesuje ich nic poza rynkiem szwajcarskim, także moim zdaniem dziwne, ale szanuję odpowiedź. Także nie pokażemy żadnych innowacji z tej, z tego stanowiska, z tego showroomu z firmy Geberit. Łzy się leją, ale niestety musimy już powoli kończyć, także miła przygoda, przynajmniej dla nas, mam nadzieję, że dla wszystkich. Dziękujemy, ja dziękuję w imieniu wszystkich za to zaproszenie, Doroto.
Ja również bardzo dziękuję za aktywną pracę na targach, za promowanie polskiej marki i mam nadzieję, że spotkania, które zorganizowaliśmy i możliwości, które dajemy polskim firmom, zaowocują w przyszłości.
Ja też mam taką nadzieję, bo robimy naprawdę świetne rzeczy. Razem tutaj ze wszystkimi innymi pokazaliśmy, że potrafimy. No i co? Myślę, że na koniec można tylko powiedzieć jedną rzecz. Polska górą!